Witajcie, witajcie, z tej strony Góralek trzydzieści cztery, a to jest kolejny film z serii Góra gra w grę. Dzisiaj spotkamy się z tchórzliwą jatką w Resident Evil cztery. Oczywiście, słuchajcie, gra jest przeniesiona z konsoli PlayStation. O, czekajcie, chwilę to sobie wyłączę. Yy, gra jest przeniesiona z PlayStation, czyli sterowanie cały czas będzie P S-owe. I dlatego gram sobie na padzie, mój, mój pad to jest Tracer. Także co, na chwilę się przymknę i obejrzymy sobie cutscenkę. Do zobaczenia za chwilę.
Resident Evil four.
nineteen ninety-eight. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished.
Na samym początku strasznie dużo będzie takich właśnie cutscenek, yy, paplanin. Zresztą za chwilę jedną z takich paplanin zobaczycie.
Six years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself?
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
I'm counting on you guys.
Dobra, chyba dojechaliśmy na miejsce. Myślę, że tu się zacznie nasza rozgrywka.
It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted.
A nie, sorry.
That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission?
Ah, it's freezing. So cold all of a sudden. Eh, must be my imagination.
O, ktoś nas obserwuje. Mm, mm.
Sorry it took so long.
<laughs> Starym Land Roverem.
Just up ahead is the village.
I'll go and have a look around.
Yeah, we'll stay and watch that car. Don't want to get any parking tickets.
Right. Parking tickets.
Good luck.
Jeez, who are these guys?
Did you say something?
O, to jest właśnie ta paplanina, o której mówiłem.
Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission.
Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right?
That's right. She's the daughter of the president, so try to behave yourself, okay?
<laughs> Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap.
I'll try to find some more information on my end as well.
Good. Talk to you later. Leon out.
Dobra, zaczniemy od, od takiego wstępu. Kurwa, a nie działa. Głównym bohaterem jest y, tajny agent y, amerykańskiego wywiadu o imieniu Leon. Leon, tak. Zaraz mnie poprawicie. Który, który przeżył zarazę w Raccoon City w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Miał on za zadanie też tam kogoś odszukać, ale niestety na miasto spadła zaraza i po prostu musiał się stamtąd wydostać. Przy okazji oczywiście odzyskał tą osobę, którą miał. Już nie pamiętam, jak się nazywała tamta osoba. No i co? Widzimy tutaj już kolejne akcje Leona są. Zostaliśmy przetransportowani do hiszpańskiej wioski. O. Później jak już podejdę do maszyny, ponieważ w Residencie jest bardzo fajny sposób zapisywania gry. Nie ma czegoś takiego, że teraz wchodzimy powiedzmy w menu. Czekajcie. Kurwa, nie to. Nie pamiętam, czym się menu włączało. Chyba tym. O! Widzicie? I nie ma czegoś takiego jak opcja zapisywania, coś takiego. Bardzo fajna opcja, ponieważ musimy podejść do maszyny do pisania i dopiero wtedy zostanie nam zapisana gra. Tak jakbyśmy zapisywali swoje życie. Wiecie, o co chodzi, nie? O, słyszę, coś się dzieje, mogę zamknąć drzwi. O, strasznie P S-owe sterowanie. Zresztą zaraz zobaczycie. O, tu kogoś słyszę.
Uh, excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Ho, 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 ho.
Sorry to have bothered you.
O, przypierdoli mi. O nie. I zobaczcie.
Freeze!
Teraz jakie mamy celowanie. Strasznie śmieszne.
I said freeze!
O, dobra, czekamy chwilę. O, zobaczcie. Pa! Dobra, padł. A panów policjantów zepchną nam do wody. Zaraz pójdziemy to zobaczyć. O! Mówię, strasznie dużo papleni na początku.
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
Dobra, zbierzemy to sobie. O, zawsze kiedy mamy taką muzyczkę, jaka teraz leży, yy, Boże, leci, wtedy możemy się spodziewać, że po prostu te typki tutaj są. O, ja się cofnę, zobaczę, co tam jest na górze. Oho, dobra, ammo. Zaraz pójdziemy zobaczyć, co nam się stało z tymi policjantami. I będziemy wiedzieć, co robić. Mhm. A tak, tu było wyjście. O nie. Ale fajne, zobaczcie, jaka fajna jest animacja robaków na tych czaszkach. No. Mam nadzieję, że aż nie. Dobra. O, słyszycie? Jak już jest ta muzyczka, to już wiadomo, że oni są w pobliżu. Ja wam to pokażę. O. Zobaczcie. O. Strasznie ciężkie. O kurwa, chyba uciekałem. O czym ty gadasz? O, widzicie? Już nie ma tego soundtracku, czyli już nie ma w pobliżu nikogo. Bardzo fajny sposób ostrzegania, po prostu jak jest się spostrzegawczym, to bardzo łatwo takie rzeczy zauważyć w grze. No, tu sobie coś weźmiemy. Coś przydałoby się wyleczyć, nie? Tylko czym był ekwipunek? Tu był ekwipunek. Aha, nie mamy nic, żeby się podleczyć na razie. No to co, będziemy biec tak. Dobra, pójdziemy tam, zobaczymy, co się stało. Tak jak myślałem, zepchnęli. Dobra. No, także samochód pięciu gwiazdek nie miał.
Oh, no.
Co im zrobili? Właśnie to, właśnie tak, to właśnie to. Dobra. Biegniemy sobie tam, bo tam fajnie się biegnie. Nie wiem, strasznie tak jakoś w innych grach, kiedy robiłem z tego gameplaye, tak jakoś nie wiem. O właśnie, dobra, tutaj wracamy do tego motywu z maszyną, widzicie? Tak się odbywa zapis gry. Tutaj ja sobie zrobię drugi save, ponieważ w międzyczasie, gdy dla was nagrywam, gram po prostu sobie swoją grę. Po prostu sprawdzając, jak inaczej też Wygl- czy wygląda jakoś inaczej rozgrywka? No, powiem wam, że nie ma różnicy, także chyba tylko jeden sposób jest na przejście gry. Co mnie bardziej zdziwiło, w grze, gdzie nagle jesteśmy powiedzmy wśród, to nie są zombie, ale no zarażeni ludzie, tak? I nagle pojawia się sprzedawca tego. O, pomożemy pieskowi. Patrzcie, jak fajnie skacze. Dobra, biegniemy tutaj. A, tu są te ładunki. Dobra.
¡Un forastero!
O. Tak też usłyszymy, że zombie jest blisko. Ten zarażony jest blisko. A! A! Co za... I się skończyła jadka. Dobra. Ja się podleczę, drodzy widzowie. Nie chcę, żebym tu padł zaraz na początku. O, możemy zmiksować i tak. O właśnie, bardzo fajny sposób też leczenia. Możemy miksować takie... Nie ma tu czegoś takiego jak potion, tylko po prostu zbieramy takie zielone roślinki, to znaczy zielone, zieloną roślinkę dopiero możemy spożyć. Czyli yy, inne kolory, jakie zbieramy, żeby je spożyć, musimy połączyć je z, właśnie z zieloną. Jeżeli nie połączymy jej z zieloną, po prostu nie będziemy mogli się nią uleczyć. O kurwa, co się dzieje? Dobra, czekamy. Coś tu na pewno przyjdzie. Dobra. No idziesz? Nie biegnij, bo się potkniesz. Fatality!
Fatality!
Mm. Mm. Dobra, i wiecie co? Chyba w tym miejscu skończymy pierwszy odcinek z nowej serii. Myślę, że się wam spodoba, także piszcie w komentarzach co, jak i tego i tamtego. O, coś tu mogę sprawdzić. A, a, to już wiedziałem. Mogę to rozpiździć. Dobra. Kurwa. Ah! Dobra. Także to był Góralek trzydzieści cztery w Resident Evil cztery. Trzymajcie się, cześć.